Hej, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem przerażona. Genius!
Q. Cztery.
piętnaście dolarów za sam parking.
A to R V. Samochody gdzieś tak.
Ciekawe, czy tutaj dzisiaj nie będzie tragedii.
W sensie?
E, bo dzisiaj jest... Co jest dzisiaj?
Lądowanie łazika na Marsie.
Dokładnie, dzisiaj jest lądowanie łazika na Marsie około czwartej po południu naszego czasu. E, aktualnie jest jedenasta, e, także spodziewamy się sporej ilości ludzi. No ale damy radę. I wokół całego tego centrum jest jedno wielkie bagno. I właśnie czytałam w internecie, że ludzie twierdzą, że to jest taka e, ochrona e, tego całego centrum, bo jest tutaj mnóstwo aligatorów.
Ale jak już wiemy, aligatory nie atakują ludzi, więc jest to słaba ochrona.
No ale wszedłbyś do takiej wody? Bo tu chyba się nie da przejść.
O, o to chodzi.
Te bramy wszystkie są później zamknięte.
No dobra, to się nie nada się. Security, poczekaj, bo security jedzie, a ja jadę przez wszystko.
Pijemy szybką kawkę i będziemy, będziemy się tam ładować. Coś czuję, że to będzie przynajmniej pół dnia. Nie? To jest ogromne.
O, tu będzie można na... Już tylko jedziemy kartę, proszę. Thank you.
Kawka wypita, także przebieramy się i wychodzimy. To jest nasze miejsce parkingowe. Jakbyśmy chcieli, to byśmy mogli tutaj wszystko powyciągać, cały kemping <laughs> rozłożyć, jest tak ogromny.
Dzisiaj ma być, yy, dzisiaj ma być trzydzieści stopni na plusie, yy, a tak naprawdę mieliśmy tutaj przyjechać wczoraj, yy, ale wczoraj był bardzo deszczowy dzień, a tutaj część jest do zwiedzania na zewnątrz tych rakiet, więc uznaliśmy, że po prostu yy, pójdziemy jednak dzisiaj. Dzisiaj wybraliśmy się na wycieczkę do centrum NASA na Florydzie. Była to jedna z tych atrakcji, której nie chcieliśmy przegapić. Dodatkowo dzisiaj jest dosyć wyjątkowy dzień, tak jak już Wam wspomnieliśmy, ze względu na łazik Perseverance, który ma wylądować na Marsie. Koszt biletu to pięćdziesiąt siedem dolarów za osobę dorosłą plus podatek. I zdecydowanie na zwiedzenie tego muzeum trzeba sobie dać cały dzień. Szczerze mówiąc, my nie zobaczyliśmy wszystkiego, co chcieliśmy zobaczyć, a byliśmy tam sześć godzin. Na terenie centrum znajduje się największy na świecie sklep poświęcony kosmosowi oraz przestrzeni kosmicznej.
jeden, jeden P M tutaj jest.
Idziemy do sklepu po co?
Naklejkę.
Po naklejkę. Musimy mieć naklejkę, pamiątkę. Zawsze.
Dokładnie to się dzisiaj dzieje. zero drugi osiemnasty dwa tysiące pierwszy.
Patrz.
Ty, no może się nam przydać, nie? Jak polecimy w kosmos.
czterdzieści cztery dolary. Długopis.
<laughs> No to jest troszkę śmieszne, nie? Długopis, który działa dobrze w kosmosie, ale ilu ludziom się on przyda?
Nie wiem, ale idziemy dalej. Chcesz sobie kupić?
Tak, no.
Takie po domu, wiesz.
Do spania.
Do spania? Ile kosztuje? dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów.
Bierzemy.
To jest model e, rakiety w skali jeden do dwudziestu pięciu i tak jak widzicie te wszystkie schodki, które prowadzą na samą górę do kopuły, do której wchodzą astronauci, a tam jest prawdziwy rozmiar e, tej kopuły. Zrobiliśmy sobie przerwę na lody, bo jesteśmy tutaj już z godzinę.
No więcej chyba.
Chciało nam się jeść, ale jest taka kolejka w, w kawiarni, że stwierdziliśmy, że najpierw zjemy lody, a później pójdziemy zjeść coś konkretnego.
Myślę, że to nie są wodne, tylko to są...
Mm.
Moją ulubioną częścią tego dnia był film pokazujący historię wahadłowca Atlantis. Przed wejściem do pawilonu znajduje się prawdziwy, pomalowany na pomarańczowo zbiornik na paliwo, wykorzystywany przy startach wahadłowców. Jest naprawdę wielki. Teraz idziemy tam. Na samą górę. Żartuję, tam. Po wejściu do ciemnej hali wyświetlany jest kilkuminutowy film prezentujący historię Atlantis. Następnie przechodzi się do ogromnego pomieszczenia, w którym film jest kontynuowany i pokazany jest pierwszy start tego wahadłowca w przestrzeń. Jest to zrobione na takim poziomie i wyświetlone na tak dużym ekranie oraz na suficie, że robi naprawdę mega wrażenie. Gwarantuję wam, że większość ludzi, z którymi tam staliśmy, wzruszyła się. Włącznie ze mną oczywiście. A na koniec podnosi się kurtyna, za którą widać Atlantis. Tutaj można zrobić zdjęcia amerykańskiego promu kosmicznego i poznać historię innych promów. Mnóstwo artefaktów i rzeczy związanych z misjami w kosmos. Bardzo ciekawa wystawa i super doświadczenie.
Już byśmy zginęli.
Dobra, przesuwam się.
Kosmiczny kibel.
Wygląda prawie jak nasz.
Założę się, że nasz i tak był droższy.
Ulubioną częścią Tomka była symulacja startu i lotu wahadłowcem. Właśnie idziemy na symulację startu rakiety i ja jestem przerażona, bo ja nienawidzę takich rzeczy, nienawidzę e, rollercoasterów, nienawidzę e, jak się, turbulencji w samolocie.
Ona nienawidzi nawet huśtawki.
O, huśtawki są okej, ale po, no, no. <laughs> Nie wiem, jeszcze, jeszcze cztery minuty.
<laughs> Stresujesz się?
Troszkę.
<laughs> A ja się nie mogę.
Mam nadzieję, że siedem minut to trwa?
A ja się nie mogę doczekać.
Po obejrzeniu kilkuminutowego filmu zostaliśmy zaprowadzeni do pomieszczenia przypominającego kabinę samolotu. Usiedliśmy na krzesełkach, zostaliśmy przypięci pasami i po części przeżywaliśmy to, co astronauci dzięki hałasowi i telepaniu. Na koniec otworzył się dach i widzieliśmy przestrzeń kosmiczną. Było to coś naprawdę niesamowitego, ale niestety nie mogliśmy mieć przy sobie kamery.
Row one, I need the GoPro put in your pocket. Put it in your pocket. This is a film-free, photo-free area. Thank you so much.
Wow! Ten Airstream zawoził astronautów na miejsce startu rakiety. dwadzieścia pięć dolarów za najgorszego burgera, jakiego jadłam w życiu.
To burgerem się nie nazwać.
Kanapka. Kanapka z kurczakiem.
A ja zjadłem i mi smakowało. Nie, ale nie, w Stanach nigdy w takich miejscach, takich, jak to się nazywa? Parkach jakby?
W parkach rozrywki, no.
Parkach rozrywki, czy takich tych nigdy nie ma nic normalnego do zjedzenia. Zawsze jest takie tekturowe, dziadowskie, strasznie niedobre jedzenie. I drogie, bardzo drogie.
Tektura to jest idealnie okres- idealne określenie tego, co mi zaserwowali.
The tradition alive this year?
Well, this year we're passed out little packets of peanuts to the team, and they can sneak a pe- one peanut in their mouth.
Maneuver. And what happens is when it gets just about we're taking it down, Perseverance feet will veer off uh, uh, away from Perseverance, and it will basically crash on the surface.
Właśnie jesteśmy na trawce i jest tutaj mnóstwo ludzi i będziemy się upewniać, czy łazik Perseverance dotrze na Marsa.
All this has to be done through a react to something when you draw it's behind
Tomek wykorzystuje ten czas na drzemkę, a ja na opalanie.
the time curve. So basically, we're gonna be watching it and under this process for NASA, sending signals back to.
Byliśmy również na prezentacji, podczas której dowiedzieliśmy się, że misją łazika Perseverance jest poszukiwanie śladów dawnego marsjańskiego życia. Zebrane próbki powrócą na Ziemię i pozwolą lepiej przygotować się do kolejnych misji.
Entry interface. Perseverance is currently going five point three kilometers per second at an S G of about.
Łazik wylądował. Można iść do domu. Można wylądować w autobusie.
So the Mars orbiters are.
Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli tak, to proszę o łapkę w górę. I z czystej ciekawości, jeśli macie ochotę, dodajcie mi znać w komentarzu na dole, skąd jesteście, bo czasami piszecie pozdrawiam skądś tam i czasami się pojawiają takie ciekawe miejsca, że bardzo chętnie się dowiem, skąd ogólnie jesteście. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Widzimy się w sobotę. Pa, pa!
Papa.